Cześć, Piotr z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale oraz na garści najświeższych informacji ze świata krypto. Na początku muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. A słuchajcie, a swoją drogą to jeżeli chodzi o tych doradców inwestycyjnych, którzy mają takie, powiedzmy, wykształcenie, czy mają papiery na to, żeby doradzać, no to jeżeli będziecie chcieli skorzystać z usług takich doradców inwestycyjnych, no to zobaczcie, czy na liście na przykład 100 najbogatszych Polaków jakiś doradca się znajduje, no bo przecież wiadomo, że jeżeli ktoś by się na rynku finansowym nie mylił, no to w krótkim czasie posiadłby pół świata, tak? No i jeżeli oni znają się na rzeczy, no to na pewno powinni być na liście 100 najbogatszych Polaków, a z reguły no to powinni być na tych pierwszych miejscach, także zobaczcie, czy faktycznie tam są. Dobra, dzisiaj powinien być krótki odcinek, ale dosyć treściwy, bo nie ma za dużo wiadomości. No wiecie, są wiadomości, ale wszystkie koncentrują się wokół tego samego, czyli jedni przepowiadacze, głównie są te artykuły właśnie o przepowiadaczach przyszłości i jedni prognozują, że będzie 17 500, inni, że 17, inni 16, tak, inni jeszcze jak długo będzie trwała bessa, tak, czy tam 3 miesiące, czy pół roku, czy rok. <clears throat> No wiecie, także nie ma co tych artykułów zbierać, tu też jeden będzie i myślę, że jeden na ten temat wystarczy, no bo teraz widzimy, że wszyscy prześcigają się w tym, jak nisko spadnie albo jak długo będzie trwała ta bessa, ale ja wam powiem coś innego. Ja zapowiadam już hossę na rynku kryptowalut i powiem wam, że będzie hossa. Tylko jeszcze nie wiem kiedy, ale powiem wam, że będzie i to no, z prawdopodobieństwem 99%. <clears throat> Dobra, to by było na tyle i przechodzimy sobie już do szczegółów. Także widzimy, że cena bitcoina wynosi 19 090 dolarów i 99 centów po spadku o 0,83% w ostatnich 24 godzinach. Jeżeli chodzi o ostatnie 7 dni, to jest spadek no tutaj ponad 10%. Jeżeli chodzi o cenę Ethera, to wynosi ona 1064 dolary i 76 centów po spadku o 1,6, przepraszam, nie o spadku, tylko po wzroście o 1,6%. A jeżeli chodzi o 7 dni, no to jest to spadek <clears throat> ponad 13%. Widzicie, <laughs> tak się przyzwyczaiłem, że teraz są spadki na rynku, że już <laughs> zaczynam mówić, że wszystko spada, nawet jak tutaj <clears throat> są podane, że są wzrosty. Dobra, jeżeli sobie zobaczymy na indeks Fear and Greed, no to wynosi on 11 punktów i spadł od wczoraj o 3 punkty. Jak przeskoczymy na bąble, no to widzimy, że cały czas są zmieszane. Są zarówno takie, które spadają, jak i takie, które rosną. No tylko widzimy, że to się zmienia każdego dnia. Dzisiaj akurat więcej jest na zielono, a mniej na czerwono. Wczoraj było odwrotnie, było więcej na czerwono niż na zielono. No i tak to wygląda. Teraz taką ciekawą informację Wam podam, bo nie widziałem, żeby ktoś na polskim YouTubie mówił o tym. Jeżeli chcecie tanio wypłacać bitcoiny z giełdy, no to tutaj macie giełdę Kraken i tam wypłaty bitcoina kosztują tak coś w okolicach 20-30 centów. <clears throat> Oni również podłączyli obsługę Lightning Network, także tutaj no, te ceny są z tych giełd, które ja widziałem, najniższe, bo z reguły to tak jest za przesłanie bitcoina, powiedzmy za wypłatę tak na portfel zewnętrzny, te koszty na innych giełdach wynoszą z reguły 6-8 dolarów, a czasami nawet i 10. Także jeżeli ktoś tutaj małymi kwotami chce sobie skupować bitcoina i zaraz go przesyłać na swój portfel, no to nawet jak kupi za 10 dolarów, tak, czy tam za 15 dolarów bitcoina, no to przesłanie go za 30 centów nie jest tutaj jakimś problemem. No a jeżeli na innych giełdach by kupił na przykład za 15 dolarów, miałby przesłać za 8 dolarów na przykład na swój portfel, no to to jest 50% wartości. Także jeżeli ktoś chce tanio przesyłać bitcoiny, no to może właśnie skorzystać z tej giełdy. No i chyba nie mówią o tym na polskim YouTubie, no bo ta giełda nie ma linków polecających, no i nie można na tym zarobić, tak? Także dobra, przechodzimy dalej i tutaj powiedzmy ciekawa taka informacja. Ja na to trafiłem przypadkiem, chociaż widzę, że to już jest od 3 tygodni. Także no, krzykacz, który chciał wszystkich wyjaśniać, sam został wyjaśniony. No i tutaj widzicie, macie kanał Farmazon Hunter, tak, no i tutaj możecie sobie zobaczyć, to jest krótki filmik, ma niecałe 10 minut, tak, i tu jest jakby streszczenie, tak, i tutaj widzimy, że Tomasz Andel, wieloletni członek TJS-u, tutaj no, wyjaśnił Rafała Zaorskiego, a tutaj chyba są Całość tego, nie wiem, czy to było na Zoomie jakaś transmisja. Tutaj jest, widzę, że ponad 9 godzin, tutaj 5, 4, prawie 6 godzin. Także jeżeli ktoś chce całość sobie zobaczyć, o tutaj też widzę, że jest ten kanał Farmazon Hunter, także możecie się z tym zapoznać. No, ja nie wiem, czy ktoś tam ma 5 albo 9 godzin, żeby to słuchać, no ale wiem, że niektórzy są ludzie, którzy lubią tak sobie długo posłuchać, bo widzimy, że tutaj jest ponad 3000 wyświetleń, tutaj ponad 6000 wyświetleń, także no, sporo ludzi jest tym zainteresowanych, no ale tak jak mówię, tutaj te streszczenie w ciągu 10 minut i tu widzicie, że jest 32 tysiące wyświetleń, także widać, że ludzie też wolą dostać w pigułce, zamiast tam słuchać prawie 9 godzin. Dobra, kolejna informacja jest taka, znaczy teraz już przechodzimy do informacji z rynku, <laughs> ale pierwsza informacja nie jest z rynku, bo tutaj widzimy, że naukowcy stworzyli algorytm, który przewiduje przestępstwa z tygodniowym wyprzedzeniem i chodzi tutaj o przestępstwa w promieniu 300 metrów. Przewiduje on z 90% dokładnością. No i system uczy się wzorców z publicznie dostępnych danych dotyczących przestępstw z udziałem przemocy i mienia. No to myślę, że taka ciekawa dosyć informacja. Kolejna informacja jest taka, że Meta, czyli Facebook, umożliwi prezentację NFT na facebookowych profilach. No i oczywiście, jak to zawsze bywa, na początku to zaczyna się od Stanów Zjednoczonych. No i tutaj właśnie widzimy, że <clears throat> Meta pozwala twórcom ze Stanów Zjednoczonych na pokazywanie NFT-ków na swoich profilach na Facebooku. No i Facebook będzie teraz zawierał zakładkę cyfrowe przedmioty kolekcjonerskie w profilu użytkownika, w której będą mogli zaprezentować swoje NFT. No i na początku tutaj będzie możliwość umieszczania czy pokazywania swoich NFT-ków, które znajdują się na blockchainach Ethereum i Polygon, a w późniejszym czasie planują dodać obsługę dla Solany i dla Flow. I czekajcie tutaj jeszcze, bo wcześniej gdzieś czytałem, znaczy nie wcześniej, że czytałem, tylko <clears throat> kilka dni temu wiem, że podawałem Wam właśnie, że Meta już to umożliwiło też no, publikowanie tych NFT-ków na Instagramie. Tak, no i tutaj widzimy, że właśnie pozwala udostępniać NFT-ki na Instagramie dla niektórych twórców w kilku krajach. No i tutaj chodziło o NFT-ki Solany, Ethereum, Flow i Polygona. Kolejna informacja jest taka, że według analiz on-chain tutaj wskaźnik SSR daje sygnał kupna po nowym dołku wszechczasów. No i tutaj ja też dodam coś od siebie. Tutaj widzimy, że SSR osiągnął nowy dołek wszechczasów w dniu 18 czerwca, spadł poniżej dolnej wstęgi Bollingera. No i możliwe jest, że dno zostało już osiągnięte. No i tutaj widzimy, że Tutaj trochę dłużej się skupię na tym artykule, bo myślę, że to jest dosyć ciekawa tutaj analiza. No i tutaj widzimy, że zawsze sygnał kupna pojawiały się, gdy SSR spadała poniżej dolnej wstęgi Bollingera, które tutaj są zaznaczone tymi czarnymi kółkami. No i tutaj wstęga Bollingera, czy wstęgi Bollingera odmierzają odchylenia od normy. No i odczyty poniżej dolnej wstęgi wskazują, że spadek był większy niż zwykle. No i tutaj do tej pory miały miejsce cztery takie duże odchylenia zaznaczone na czarno oraz jedno mniejsze tutaj zaznaczone na żółto. No i te cztery duże doprowadziły do znacznych ruchów w górę, natomiast te żółte doprowadziło do mniejszego, tak? Także zobaczcie, jeżeli to było te czarne kółko, to zobaczcie, jaki był wyjazd w górę. Tu znowu czarne kółko, patrzcie, bach, jaki wyjazd w górę. Znowu czarne kółko, tutaj czekajcie, to jest gdzieś na tej wysokości, znowu bach, wyjazd w górę, tak, do praktycznie tego ATH. Tu znowu mamy czarne kółko, był wyjazd do tego no, ATH, tak, obecnego. No i tutaj, czekajcie, na tej wysokości, no to był taki malutki wzrost. Znaczy tutaj na tym wykresie może malutki, ale to by trzeba było zobaczyć, od jakiej ceny do jakiej ceny to wyszedł, bo może wcale by nie był taki mały. No i teraz SSR znajduje się poniżej dolnej wstęgi Bollingera od 13 czerwca i przebywa w tym obszarze już od 17 dni i w tym czasie osiągnął nowy dołek wszechczasów, czyli all time low na poziomie 2,4 punkta i oznacza to, że za stablecoiny można dzisiaj kupić aż 41%, znaczy 41,6% całej podaży bitcoina. No i tutaj, tak jak jest podane, że w porównaniu do poprzednich właśnie takich odchyleń należałoby się spodziewać, że obecne odchylenie zainicjuje znaczny wzrost cen, tak? No i tutaj widzimy, że to jest zaznaczone tym czerwonym kółkiem i tutaj jest właśnie tutaj poniżej tej wstęgi dolnej Bollingera. No i tutaj widzimy, że no tutaj są porównanie jakby tych długości i zakresu spadku. No i widzimy, że w pierwszym tutaj to odchylenie spadło przez 84 dni, później 39 dni, 37 dni, a czwarte 30 dni, no a obecne odchylenie trwa już od 17 dni. No i tutaj piszą, że największe odchylenie wyniosło tylko 0,5, czyli znacznie mniej niż wcześniej. Natomiast tego należało się spodziewać, bo wskaźnik ten znajduje się na nowym all-time low, tak, czyli na tym najniższym poziomie wynoszącym 2,4, tak. No i tutaj zgodnie z wcześniejszą historią wskaźnik odwróci się po maksymalnie 24 dniach ponieważ dna ceny bitcoina były zwykle osiągane na początku odchylenia, no i możliwe, że właśnie te dno już zostało osiągnięte. No ja powiem Wam, że jak tak przyglądam się właśnie teraz na zachowanie tutaj rynku, no to mi się przypomina ta bessa, czekajcie, to była chyba w 2007-2008 roku, tak, w Stanach. Kurczę, teraz bym musiał, nie spojrzałem sobie wcześniej, ale wtedy chyba właśnie upadł ten Lehman Brothers, tak, i Bear Stearns. No to wydaje mi się, że na rynku właśnie krypto jest teraz podobna sytuacja, bo później właśnie tamte firmy zostały, kolejne, które mogły upaść, zostały uratowane. Wtedy było to głównie tam przez rząd, ale na rynku krypto widzimy właśnie, że był ten upadek Terry, taki UST. No a teraz te kolejne firmy właśnie takie jak BlockFi, który został przejęty wczoraj czy przedwczoraj przez giełdę FTX. No i te inne, no powiedzmy typu Celsius, czy tam Voyager, też widzimy, że już są złożone oferty zakupu i widzimy, że tutaj właśnie FTX i Binance bardzo mocno polują na takie firmy, chcą skupić ich aktywa, także tutaj polują na kopalnie kryptowalut, też chcą je przejąć. Także widzimy, że tu są tylko zagrożeniem jest takie, że powiedzmy, jeżeli się nie dogadają co do ceny i jakaś firma faktycznie jeszcze by zbankrutowała, no to może być jeszcze jedno uderzenie w dół. I no, zagrożeniem jest również właśnie rynek tutaj taki no, kasowy, ten w Stanach Zjednoczonych, tak, czyli S&P, Dow Jones czy Nasdaq, gdzie tam, no, jeżeli dojdzie do jakiegoś bankructwa, no i tam nastąpi fala wyprzedaży, paniki, no to również może to jeszcze spowodować tutaj znaczący spadek na krypto. No ale wygląda to na to, że jakby na chwilę obecną, no to to jest tak, wygląda jakby było zahamowane, że no tutaj raczej już nic nikogo nie zaskoczy, no bo te firmy, które mają upaść, właśnie są przejmowane i jest duża chęć, żeby je przejąć właśnie przez takich graczy jak giełda FTX czy giełda Binance. Kolejna informacja jest taka, że inflacja w Polsce jest najwyższa od 25 lat i wyniosła 15,6% w czerwcu. No i pytaniem jest takie, czy grozi nam stagflacja, a stagflacja to jest połączenie wysokiej inflacji i stagnacji gospodarczej. No i tutaj widzimy, że wskaźnik PMI dla przemysłu jest najniższy od 25 miesięcy i wskazuje na spowolnienie gospodarcze. No i ten wskaźnik PMI wyniósł tutaj, czekajcie, gdzieś to widziałem, 44,4, tak? Czyli Tutaj jest najniższy od 25 miesięcy, no a jakby wartość tego wskaźnika poniżej 50 punktów oznacza spadek aktywności przemysłowej. No i widzimy, że jest tutaj zagrożenie, że będzie właśnie stagflacja. No a stagflacja grozi właśnie tym, że również będzie rosło bezrobocie. Ja tu też przygotowuję taki filmik o rynku nieruchomości. Nie wiem jak, kiedy mi się uda go nagrać. No jak będę miał trochę więcej wolnego czasu, to będę musiał usiąść i go nagrać. Także zobaczymy. Oczywiście, jeżeli będzie nagrany, no to pojawi się na moim kanale. Kolejna informacja jest taka, że Compound, czyli Comp, wzrasta o 84%. No i tutaj widzimy, że podają oni tutaj największych wygranych tego tygodnia. No i tu widzimy, że właśnie jest Compound, jest Sandbox, Tron, Dogecoin i AppCoin. No i tutaj widzimy właśnie po wykresach, że jest część takich tokenów, które się wybijają ze swoich, no tutaj, no jak to się mówi, kurczę, teraz wyleciało mi z głowy, no cykli spadkowych, tak, gdzie to jest, o, na Doge'u, nie, o, tutaj jest właśnie, to jest AppCoin, tak, widzimy, że mamy, no tylko tutaj widzimy, że mamy taką krótkoterminową linię trendu spadkowego, szkoda, że oni narysowali gdzieś tutaj więcej, jak to leci od szczytu, bo być może jeszcze tutaj no, do przebicia tej długoterminowej linii trendu spadkowego jest jeszcze dużo, ale tutaj co jest, o Sandzie na przykład tutaj piszą, tak, że widzimy, że no to akurat była linia trendu wzrostowego przełamana, tak, no ale tutaj doszło do tego poziomu 1 chyba, zaraz gdzie to jest napisane, 1,15, tak, jeżeli tu nastąpi wybicie, no to może być większy ruch w górę, ale no tutaj mówię, jak będziecie chcieli, zainteresowani, to możecie sobie znaleźć ten artykuł, to jest na BeInCrypto, no i tutaj widzicie tytuł tego artykułu, także będziecie mogli się z nią zapoznać w całości. No i tutaj mamy właśnie ten jeden artykuł o tych przepowiadaczy przyszłości, którzy twierdzą, że Bitcoina czeka długa bessa, tak. No i tutaj widzimy, że co oni tutaj opisują. Aha, że właśnie no to, że się wydarzyło to, co się nigdy wcześniej nie wydarzyło, tak, czyli że kurs Bitcoina spadł poniżej ATH z poprzedniej hossy, co właśnie nigdy w przeszłości nie miało miejsca. No i to wywołało jeszcze większy strach wśród inwestorów. No i tutaj było ta wyprzedaż. A tutaj zdaniem popularnego tradera Altcoin Sherpa okres bessy może trwać przez większą część bieżącego roku. No i stwierdził on, że po dobiciu do dna miną miesiące, zanim zacznie się kolejna akumulacja. Tutaj podobne poglądy ma Rekt Capital, tak, który stwierdził, że Bitcoin jeszcze nie osiągnął nowych minimów i nie zaczął się konsolidować. No a tutaj Alex Kruger wtrącił również swoje 3 grosze i zauważył, że wolumen denominowany w Bitcoinie osiągnął rekordową wartość w czerwcu bieżącego roku, a z reguły jest on najwyższy, gdy rynki kapitulują. No to jeżeli jest najwyższy, kiedy rynki kapitulują, aha, i tu mamy jeszcze większe, że podczas bessy z 2018 roku taka sama sytuacja wydarzyła się na kilka tygodni przed dołkiem na wykresie najpopularniejszej kryptowaluty, czyli Bitcoina. No i zakładając, że sytuacja ta mogłaby się powtórzyć, no to w lipcu czekałyby nas kolejne spadki. No czyli oni tutaj prognozują, że w lipcu tutaj nastąpiłyby kolejne spadki, no i to by był właśnie już ten dołek na Bitcoinie. No oczywiście jak będzie, no to zobaczymy w przyszłości. No i tutaj kolejny artykuł, to też nie będę się na nim rozwodził więcej, bo tego lata należy się spodziewać trendu bocznego z nagłymi spadkami kursu Bitcoina, no czyli coś podobnego do tego poprzedniego artykułu. No i ostatnim tutaj informacją na dzisiaj jest to, że Coinbase sprzedaje dane użytkowników rządowi Stanów Zjednoczonych. No i tutaj widzimy, że kilka dni temu świat obiegła informacja, jakoby Coinbase sprzedawał rządowi Stanów Zjednoczonych informacje dotyczące lokalizacji oraz historii transakcji. No i tutaj widzimy, że sprzedało właśnie tutaj amerykańskiemu Urzędowi do Spraw Imigracji i Służby Celnej oprogramowanie, które umożliwia dostęp do Coinbase Tracer, narzędzia analitycznego zbierającego informacje i dokładnie śledzącego wszystkie transakcje dokonywane na blockchainie. No i tutaj rzecz jasna, po ukazaniu się raportu firma Coinbase zaprzeczyła takim oskarżeniom na swoim Twitterze i zapewniła, że najważniejszą misją Coinbase jest zapewnienie prywatności i bezpieczeństwa swoim klientom. Ja Wam powiem coś takiego, że jeżeli robi się KYC na tych giełdach scentralizowanych, no to należy się liczyć z tym, że one będą przekazywały dane do tutaj rządów różnych krajów, no bo jeżeli wejdą na przykład takie regulacje na przykład przez Unię Europejską wdrożone, no to oczywiście jeżeli Unia Europejska zażąda takich danych, no to te giełdy będą musiały je przesłać, także tutaj nie ma żadnych tam powiedzmy no takiego zastanawiania się, po prostu tak będzie, no i należy się z tym liczyć, tak? Także to by było, aha, jeszcze nie, to jeszcze nie tylko by było na tyle, ale chciałem Wam tutaj powiedzieć taką jedną rzecz jeszcze, bo widzę też, że bardzo dużo ludzi na rynku krypto ma takie rozdwojenie jaźni, bo część poleca, tak, i tutaj zachwala, jak to ten rynek jest zdecentralizowany i że tutaj można tak robić transakcje, powiedzmy, nie będąc tutaj, no jakby się odbankować, tak, czyli że banki tutaj stanowią zagrożenie i te wszystkie instytucje płatnicze, a z drugiej strony podniecają się tymi kartami tutaj, które umożliwiają płatności, przeprowadzanie płatności krypto, tak, z kryptowalut, no ale później jak pokazują te karty, no to widzicie, że na karcie jest z reguły znaczek Mastercard, nie wiem, czy Visa też jest, no i to znaczy, że jakby wszystkie transakcje muszą przejść przez te instytucje finansowe, no i przecież takie instytucje finansowe mogą w dowolnym momencie zablokować transakcje, jeżeli na przykład będzie takie polecenie rządowe, tak, to tak jak właśnie było w Kanadzie na przykład, że banki miały blokować konta, które właśnie tam, no, tych, którzy na przykład robili ten konwój. Także, no wiecie, z jednej strony tu się podniecają, że jakby krypto umożliwiają to, że nie trzeba korzystać z usług banków, także nikt tutaj nie może zablokować transakcji, no a później właśnie podniecają się tymi kartami, które właśnie przechodzą, właśnie są wydane przez Mastercard czy na przykład Visa. No i oczywiste jest, że te instytucje mogą zablokować takie transakcje do wyjaśnienia, tak, czy na jakiś tam czas. Także no to tyle, co chciałem o tym powiedzieć, o tym rozdwojeniu jaźni. Także to by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądnięcie i wysłuchanie tego materiału. No i trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Cześć!